Cześć, witajcie we vlogu. Dawno się już do Was nie odzywałam, tak po prostu luzem. Luzem, no tak swobodnie. Właśnie zjedliśmy obiadek. W ogóle mamy dzisiaj niedzielę. Ostatnio, wiecie co, tak naprawdę cały dzień spędzam w pracy. Wracam dopiero około 17, czasami dłużej mi się schodzi, jak chcę po prostu coś dokończyć, a to jeszcze jakieś zakupy po drodze, a to coś. Maciek siedzi z pancake'iem, więc nie ma problemu, pies nie jest sam. Potem jak zwykle no, muszę się nim trochę zająć, musimy się pobawić, wiecie, trochę poćwiczyć komend, pilnować tego, żeby też słuchał się również mnie, nie tylko jego. Także te dni po prostu jak zwykle przelatują między palcami. Ten pierwszy tydzień po urlopie to w ogóle zleciał mi tak, że no nawet nie wiedziałam, w którym momencie. I mieliśmy dzisiaj pójść z psiakiem na dwór. Pierwszy raz na spacer, na smyczy. Już nie tak na balkonie, jak to robimy, żeby po prostu z nim poćwiczyć, to mieliśmy pójść na dwór normalnie, no ale jest minus 12 stopni. Także stwierdziliśmy, że to jest trochę jednak za niska temperatura i tak wychodzi na balkon, żeby się załatwić. No więc zrezygnowaliśmy z tego, szkoda. Ale na pewno w tym tygodniu już z nim spróbujemy pójść, niech ta temperatura trochę podskoczy. Ja jeszcze planuję pójść kupić mu kubraczek, bo mimo wszystko, że tam i weterynarz, i pani z hodowli mówiła, że nie jest to potrzebne, no ale jakoś nie mam sumienia mrozić mu tyłka w takich mrozach, przy takich mrozach. Nagrałam dla Was też przed chwilą, słuchajcie, nagrałam denko. Całkiem spore pudło, jak widzicie, wypełnione po prostu po brzegi. W końcu mi się udało nagrać pierwsze denko na tym kanale. Zbierałam te kosmetyki po trochu, po trochu od początku roku, tylko jakoś tak, a to zapominałam i wyrzucałam, a to gdzieś odkładałam, potem Maciek mi to wyrzucał. No i zamiast odkładać do tego pudełka i wiele fajnych kosmetyków, które mogłam pokazać, straciłam, więc teraz w końcu mi się udało nagrać. Jest to denko z całego roku, więc naprawdę będzie co pokazywać, znaczy było co pokazywać. Też przed chwilą w ramach wspierania restauracji jakichś takich mniejszych, przed chwilą zamówiliśmy sobie ravioli, znaczy zamówiliśmy mi obiad, Maciek poszedł odebrać. I ja jak zwykle jadłam moje ukochane ravioli z borowikami i sosem truflowym, natomiast Maciek jadł makaron pardelle z Z truflami. O, z kurczakiem i z truflami. Naprawdę było wyborne. Wrzucę Wam zdjęcie, jak to wygląda, ale naprawdę no, przepyszny był ten makaronik. Film nie oddaje trochę, to co teraz widzicie, nie oddaje trochę rzeczywistego koloru tej potrawy, no bo jakoś mi tak rozjaśnił się mocno kolor. No ale naprawdę jedzenie jest wyborne. Z Mia Familia na Bielanach. Jakbyście kiedyś byli w okolicy, to zachęcam Was serdecznie, żebyście sobie wpadli i spróbowali. Trochę Was przybliżę. O, okej, tak powinno być trochę lepiej. Chciałam Wam pokazać, moi drodzy, paczuszkę, taką fajną paczuszkę, którą udało mi się zamówić. I to są, ja się głównie zamówiłam te rzeczy z tego sklepu, dlatego że chciałam zamówić sobie herbatę winogronową. I właśnie jak wpisałam sobie herbatę winogronowa w wyszukiwarkę, to pojawiła mi się strona Zielony Bazar i sam... No, jeszcze zegarek mi się rozładowuje. I sam sklep nazywa się... Bo Zielony Bazar to jest cała, że tak powiem, firma. Natomiast sam sklep z kawą i herbatą nazywa się kawaherbatasklep.pl. I zamówiłam sobie kilka fajnych produktów. Jednak trochę za bardzo Was przybliżyłam, więc troszkę Was teraz oddalam. I tak, zamówiłam sobie i kawy, i herbaty. I raz, że zamówiłam te herbaty winogronowe, ale też zamówiłam sobie, słuchajcie, jedną owocową i zamówiłam też jeden fajny produkt. Wszystko Wam pokazuję. Generalnie możecie sobie tam zamówić kawy aromatyzowane, zarówno w ziarnach, jak i mielone. I ja właśnie zamówiłam sobie dwie mielone z racji tego, że my nie mamy młynka. I jest to, słuchajcie, ta to się nazywa Snickers i ona ma tak mocno wyczuwalne smaki orzecha włoskiego. Jest to, słuchajcie, arabika. Kraj pochodzenia Kolumbia. Natomiast ta druga jest o smaku Malibu Kokos i tutaj bardzo to już piliśmy. I powiem Wam, że to jest przepyszna kawa. Jeżeli lubicie takie słodkawe, delikatne kawy, to serdecznie Wam to Malibu Kokos polecam, bo jest no obłędna. Za taką paczuszkę 100-gramową zapłacicie niecałe 10 zł. Uważam, że się naprawdę opłaca. Jeżeli chcemy coś sobie przetestować, możemy też zamówić większe paczki. No ja zamówiłam takie małe. I kraj pochodzenia tej Malibu Kokos to jest Brazylia. Słuchajcie, no rewelacja. Te dwie kawy, świetna sprawa. Tej Snickers nie będę na razie otwierać do momentu, dopóki nie wypijemy tej Malibu. No bo mamy jakoś tak ostatnio dużo kokosów, dużo kaw pootwieranych, więc tak bez sensu. Kolejną rzeczą, ja sobie od razu nożyczki przyniosłam, żeby otwierać, bo jeszcze nie wszystko otworzyłam, bo dopiero przyszła do mnie ta paczka.
Teraz głównie moje zamówienia są, słuchajcie, z produktami dla psa. Bo dzisiaj też już planujemy w ogóle rozpocząć wprowadzanie nowej karmy, więc musiałam zamówić tą starą, którą używa i je, i tą nową, taką, no, która jak w ogóle do tej pory w hodowli jadł Royal Canin i widzę, że ta karma nie do końca mu odpowiada, że ta sierść nie jest taka błyszcząca, że ma mocną zawiłą oczka, no i jest z Farminy bodajże. N, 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 D czy N, N, K? Dla szczeniaków z dynią, z borówkami, karma kompletnie bez zbóż, bardzo bogata w różne witaminy, która ma właśnie idealnie wpływać na szczeniaki. Także tą zamówiłam, ona jest dość droga, bo za 4 kg Royala zapłaciłam 80 zł i tak samo 80 zł zapłaciłam za 2,5 kg tej farminy, więc to jest różnica, nie? A jeżeli chodzi o pojemność, a cenowo wyszło tak samo, więc no jest na pewno to dobra karma, ma świetne opinie i to też, no już chcę po prostu zacząć ją wprowadzać, żeby, no bo widzę, że coś jest nie tak z tym Royalem, no głównie widzę po sierści i pies się drapie. Dzisiaj też mieliśmy pobudkę o 6:30, bo strasznie go wszystko swędziało. No on miał też to podejrzenie świerzba, więc to też mogło wynikać z tego, ale strasznie go swędziła skóra, ale do tego stopnia, że już w ogóle nie mógł się uspokoić. Więc wzięłam go na ręce i poszliśmy spać razem do salonu. I potem jeszcze do nas dołączył Maciek. No i co prawda pod kocykiem sobie leżeliśmy, no ale było bardzo przyjemnie. On wstał o 7, nie, 7:30, a my sobie z pancake'iem jeszcze pospaliśmy do 9 na kanapie. Ale było fajnie. Kolejna rzecz, słuchajcie, którą kupiłam, no to jest truskawka liofilizowana, 25 gram. I ta truskawka, słuchajcie, kosztowała też 10 zł. Tak wygląda paczuszka, wszystko jest w takich ekologicznych papierowych torbach. I mamy różne kawałki liofilizowanej, czyli mrożonej, suszonej mrozem, suszonych mrozem owoców. I te kawałki są, słuchajcie, nawet takie całkiem spore, wam powiem. Ciekawe jak smakują, że są mega kwaśne. Pachnie przepięknie truskawką. A w smaku jest całkiem spory kawałek. Powiem wam, że przepyszna. Naprawdę. Chrupiąca. Delikatna. Kwaskowa. Ale pycha. Jako taka przekąska zamiast chipsów czy do musli. Pyszna. Pyszna, naprawdę. Są różne owoce. Maliny, ananas, banan, no dziesiątki tych owoców, papaja. Ja wziąłem truskawkę, powiem wam, że jest obłędna. 1 kilokaloria w 100 ml.
I zostały mi już tak naprawdę... A nie, jeszcze nie wszystkie. Ale pokażę Wam herbaty. Jedna z herbat, tak jak mówiłam, to jest herbata owocowa, którą sobie jeszcze nie parzyłam. Ale taki mam dzisiaj zamiar. Parzy się ją w 95 stopniach od 4 do 7 minut. Nazywa się ona Mango Tango Super Owocowa. Proszę bardzo. W składzie, słuchajcie, mamy pomarańczę kandyzowaną, ananasa, mango kandyzowane, pomarańczę liofilizowaną, nagietek, dziki szafran, truskawka i aromat. Ma świetną opinię. O, jak pachnie. Normalnie jak taki, wiecie co, jak lato. Ma bardzo dużo takich kawałków. O. Widzicie? I ananasa, i truskawki, i ten szafran. Pyszny ananas. Aha. Jeżeli ona smakuje tak, jak pachnie, to będzie rewelacyjna. Pyszna, powiem wam. Naprawdę jest pyszna. Podobno jest taka lekko słodkawa, ale właśnie czuć taki trochę tropikami. Fajna, fajna. Kolejna rzecz to jest, słuchajcie, sencza zielona i to już piłam, jest przepyszna. Jeżeli lubicie smak winogron, ja uwielbiam takie różne rzeczy z posmakiem winogronowym, to wam serdecznie polecam, słuchajcie, tą herbatę. To po prostu się nazywa winogronowa, to mam 50 gram, niecałe chyba 6 zł kosztowała. Nie, 6 zł kosztowała czarna winogronowa, a zielona winogronowa niecałe 8. I to jest, słuchajcie, sencza, rodzynki, czarny bez, hibiskus, płatki róży, porzeczka liofilizowana, aromat winogron. Parzymy ją w temperaturze od 70 do 80 stopni. Ja już, tak jak mówię, ja ją piłam. Jeżeli lubicie ten smak winogron, po prostu, wiecie co, jak ją otwieram, to już od razu uderza we mnie ten zapach. No jest tak obłędny, ja bym mogła tak siedzieć i po prostu ją wąchać. Naprawdę, jeżeli lubicie winogrona, to serdecznie wam polecam. No ona jest taka, ma takie duże, zielone listki i dużo różnych owocków i płatki tego hibiskusa, ale ten zapach, no po prostu jest obłędny. Naprawdę, jeżeli lubicie winogrona, to na pewno wam przypadnie do gustu ta herbata zielona. Boska. I jeszcze jedną zieloną mam, znaczy zieloną, winogronową i to jest czarna herbata. I tutaj w składzie, o Jezu, nasypam sobie. Tutaj w składzie mamy herbatę czarną, czarny bez, hibiskus, rodzynki i aromat. I ją parzymy w temperaturze 95 stopni.
Też już sobie otworzę, bo też ją chcę dzisiaj spróbować. Bo jest dopiero, no już 17 w sumie. Powiem wam, że tamta pachnie, ta też pachnie winogronami, ale tamta jest taka typowo bardziej winogronowa, ta zielona, ta czarna jest, no, też nie widzę, że nie jest taka bogata, jeżeli chodzi o zawartość. Po prostu widzicie jakieś tam kawałeczki hibiskusa, no ale też pachnie całkiem przyjemnie. No ale tak jak mówię, nie jest to już taki zapach intensywny jak w przypadku tej zielonej, ale też całkiem przyjemny. No muszę sprawdzić, która będzie lepsza. Napiszę wam... Może napiszę wam, nie wiem, gdzie wam napiszę. Pod filmem zobaczymy. No i ostatnia rzecz, słuchajcie, którą sobie kupiłam. A w ogóle za całe zamówienie zapłaciłam 85 zł. To jest, słuchajcie, w takiej pięknej paczce. Znaczy pięknej, ona nie jest piękna, tylko jest taka po prostu dobrze zapakowane. A są to maliny. Spójrzcie, dodatkowo w folię bąbelkową. Wszystko porządnie obklejone. W środku też zabezpieczone jeszcze kartonami, żeby nie daj Boże się nie potłukło, ponieważ jest to w słoiku. Kosztowało 24 zł i są to maliny z pomarańczą i bodajże... Są to maliny w miodzie z pomarańczą i cytryną. Słuchajcie, tak wygląda ten produkt. Jak widzicie, tu jest wszędzie pełno malin i pod spodem macie miód. Tutaj wystarczy, z tego co pamiętam, łyżeczkę. Mamy tutaj w ogóle miód nektarowy, akacjowy, maliny liofilizowane, cytryny, pomarańcze i goździki. Idealne do herbaty. Łyżeczkę po prostu włożyć sobie do herbaty i to będziemy mieli herbatę właśnie o takim posmaku. No ale jak widzicie, było zapakowane po prostu fantastycznie. No, świetna sprawa. Jestem bardzo ciekawa tych malin, jak one będą smakowały. Były jeszcze inne smaki, ale ja zdecydowałam się na tą pomarańczę i cytrynę, bo coś jeszcze bodajże z imbirem było, no ale nie chciałam jakoś tak imbiru. No, to by było, słuchajcie, tyle tak naprawdę. W ogóle jutro jutro w ogóle idę zrobić sobie paznokcie, bo ten odrost, który już mam, to powiem wam, że aż wstyd już z czymś takim chodzić do pracy. Także jutro idę sobie zrobić już też coś ciemnego, żeby zrobić taką odskocznię od tego jasnego koloru. I tak naprawdę to by było tyle. Planuję jeszcze dzisiaj popatrzeć sobie na stronę Reserved'a, bo są już ostatnie wyprzedaże, więc może bym coś fajnego sobie kupiła. Wiem, chciałam tam Maćkowi bluzę kupić, bo jest fajna polarowa. No a teraz jak będą te mrozy w domu, jest dość chłodno, też jakoś nie grzejemy pełną parą. Więc sobie popatrzę, może coś wtedy zrobimy, jakiś unboxing, jakiś haul zakupowy.
No, a teraz sobie pójdę zaparzę tą czarną herbatę winogronową i od razu powiem, no napiszę Wam pod filmem, która jest według mnie lepsza, czy ta sencha, czy ta. Polecam Wam Zielony Bazar, pamiętajcie, kawa, herbata, czy tam herbata kawa.pl. No, i to ja Wam jeszcze podlinkuję to pod filmem, żebyście wiedzieli, gdzie sobie kupić, bo naprawdę no, ceny mają bardzo niskie, a taka paczuszka, myślę, że 50-gramowa starczy nam naprawdę na długo, też możecie sobie wziąć większe paczki, no ale dla osób, które mają dużo herbat, tak jak ja, i dużo tych herbat piją, no to, znaczy nie dużo tych herbat piją, no to taka paczka mi spokojnie wystarczy też, żeby potestować, popróbować nowych smaków. Na pewno będę zamawiać jeszcze kawy inne, no bo fajna, fajna sprawa i bardzo szybko też do mnie przyszło. Planuję też sobie zrobić jakieś zamówienie kosmetyczne, no ale to muszę mieć na to chwilę jeszcze czasu. Na pewno chciałabym kupić paski wybielające do zębów, bo już mi trochę zeszły, więc muszę sobie je ponownie oczyścić. No i to by było, słuchajcie, tyle. Idę wypuścić tego swojego zgredka z kojca, bo tam spał. W ogóle ostatnio taka przylepa się z niego zrobiła, niby tylko na kolankach siedział. Naprawdę. No ale jest słodziakowaty. Bardzo. Dobrze, kochani, żegnam się już z wami, bo muszę się już też pomału zbierać na jutro do pracy. Kolejny tydzień przed nami. I chciałam wam zmontować jeszcze tego vloga na jutro, bo nie ukrywam, że trochę tutaj przespałam temat. No dobrze, no to by było chyba tak naprawdę na tyle. I do usłyszenia w kolejnych dniach. Cześć!